Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek Dying Light. No i cóż, wracamy do misji pobocznych. Zanim to zrobimy, ja na początek przebiorę się, ponieważ nie robiłem tego jeszcze na odcinku. Nazbierało się trochę strojów w czasie gry. Atleta, biegacz, zwiadowca, ocaleniec. Amerykanin, Brazylijczyk, Kanadyjczyk, Holender, Anglik, Francuz, Włoch, Jamajczyk, Japończyk i tak dalej. Stroje ogólne. Panczur, brutal. Weźmy sobie atletę. Wygląda chyba najlepiej. No i dobra, czym zajmiemy się dzisiaj? Przede wszystkim będę chciał zebrać dwa zrzuty, będę chciał zahaczyć o jednego easter egga. A następnie wydaje mi się, że zajmiemy się pająkiem, który mówił coś o wiadomości na temat zarazy. On powiedział, że wie, gdzie rozpoczęła się zaraza. Jak na razie jednak mapa. I tak jak mówiłem, zbierzemy sobie dwa zrzuty tutaj. Pójdziemy tutaj, ponieważ tutaj czai się mały easter egg, a następnie na drugi koniec miasta idziemy zbierać sziszę dla pająka. Tak, zdaję sobie sprawę, że to jest w przeciwnym kierunku, ale cóż, pobiegamy sobie trochę. Nie będę chciał wdawać się w walkę zbytnio, zbierać zasobów, ponieważ jak na razie daję radę z tym, co mam, z tą bronią, którą mam. Będę starał się w miarę płynnie poruszać się po mieście, co jakiś czas temu ktoś mi zarzucał w komentarzach. trzydzieści jeden metrów. Jest jeden zrzut. Fuck! Nie, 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 nie. Nawet o tym nie myśl. Kolejny idzie w moją stronę. Pojawił się też viral. Ja znikam. Na razie. Dobra, gdzie ten viral? Jakim cudem on dostał się na górę tak szybko? Szacun. A tu już brak szacunku. No i co, dasz radę wejść? Średnio. Wow! Dobra, tego nie było w planach.
Nie wiem, gdzie jest ten drugi wiral. Okej, kręci się tam. A może wejdę na górę? Nie wiem, co właśnie się stało. A na wszelki wypadek naprawmy sobie broń. Ona chyba spada na dół. Dobra, skupmy się na tym jegomościu. Jak teoretycznie mógłbym go zabić? Jeszcze jeden wiral, serio? I jeszcze jeden za mną. Serio? I dlaczego moja broń nadal nie jest naprawiona? Zbieranie tych zrzutów może trochę potrwać. Dobra, poczekajmy na niego, aż on wejdzie. No to cześć. Jeden gdzieś tutaj. Siema. Naprawmy w końcu tą broń. Ciebie dobijam. Ciebie również. Mam nadzieję, że koniec z wiralami. Mam pewien pomysł co do tego misia. Narobimy hałasu, zdaję sobie z tego sprawę. Ale cóż, jak mus to mus. Nie wchodźmy może na dół. Siema. Ano cześć. Wydaje mi się, że będę chciał zebrać jeszcze tamtą trzecią. Również zrzucić ją na dół. A ty dokąd się wybierasz? Tak w ogóle? Jak mógłbym cię sprowokować do podejścia tutaj? Dobra, chyba nie mam wyjścia. Zakładam, że to go zrani. Oczywiście wezwało tysiąc wirali. Nagle wydaje mi się, że moje plany dotyczące zrobienia dwóch zrzutów, jednego easter egga oraz rozpoczęcia sprawy pająka mogły być trochę zbyt ambitne. Dobra, zdejmijmy go tak tradycyjnie. Okej. Fuck. Nie mam amunicji. Dobijmy ciebie. Wypadałoby zrzucić ciebie. Dobra, schodzę na dół.
Rozumiem, że zabicie ciebie sprawi, że wezwiemy... The fuck? Właśnie oberwałem wiralem? W dodatku płonącym. Dobra, te zrzuty mogą trochę potrwać. Wynoszę się stąd. Jakim cudem oni wchodzą tak szybko? Na dół. Na dół powiedziałem. Ten nadal żyje, kolejny wiral tam. Może zejdźmy do niego tym razem. Nie do końca widzę, skąd obrywam. Zdecydowanie apteczka. Oraz naprawa mojego narzędzia. Giń! No już! Już! Oj, to zajmie wieki. Nie mam broni. Na dół. Dobrze, może spróbujmy sprzedać mu kilka strzałów. Chyba padł. Nie widzę wirali. Korzystając więc z okazji. Okej, widzę jednego po prawej stronie. On nadal mnie nie widzi. Biorę zrzut. I znikam. Ohoho. Siema. Zerknijmy na mapę. Kolejny zrzut tutaj. Nie jestem do końca pewien, czy to jest dobry pomysł. To wydaje się być jakaś duża, otwarta przestrzeń. Serio? Właśnie tam? No dobra. Raczej się nie przyciągnę. Więc może tak? Z rolem. Nie widzę żadnych wirali. Jak na razie przynajmniej. Ty padasz. Następnie zajmiemy się tobą.
Ja się pytam, gdzie jest ten zrzut? Na samym środku. Tak, oczywiście po pierwszej eksplozji to miejsce zaroi się od wirali. W dodatku chyba pozostał jeszcze jeden przeciwnik, który pluje we mnie w swoją flegmą, czy cokolwiek to jest. Każdy wybuch tej flegmy sprawia, że mój licznik klatek na sekundę spada drastycznie. Okej, jest tutaj. Rozumiem, że nie dam rady zrobić tego bez wykańczenia was wszystkich, co wezwie tonę wirali. Okej. Już kilku. Może korzystając z okazji wykończmy wszystkich naraz. Siemano. Jak szaleć to szaleć. Okej, jest pierwszy wiral, który mnie namierzył. Nie żyje. Kolejny przeskakuje przez płot. Tak, on nadal mnie nie widział. To skończyło się dla niego tragedią. Fuck! A ja nie widziałem ciebie. Apteczka, zdecydowanie. Jeszcze jeden gdzieś tam. Okej, on mnie nie widzi. Może uda mi się otworzyć zrzut, nie prowokując go. I znikamy. Najlepiej gdzieś na dach. No i cóż, tak jak mówiłem, w tym momencie spróbujemy znaleźć sobie easter egga. Easter egg dotyczący Mario. Mapa. O ile mi wiadomo, znajduje się on na tym dachu. Więc może spróbujemy się tam dostać. Oczywiście poszedłem w złą stronę, bo czemu nie? Będę starał się pozostać na dachach. Więc może tędy. Następnie gdzieś tutaj.
siedemdziesiąt pięć metrów do celu. Generalnie poszukujemy komina, w którym jest rura. Zielona rura jak w Mario. Chyba jesteśmy nadal na złym dachu. Gdzieś tutaj teoretycznie powinno znajdować się to miejsce. Witam. To raczej nie jest miejsce, o którym mówiłem. Chyba jesteśmy. Świat jeden kropka jeden, jak w Mario. Tak, moi drodzy, Mario. Mogę wejść na górę? Jak wiadomo, każdy, kto grał w Mario, wie, że najlepiej pozostać na górze. The fuck? Nie mogę go uderzyć. Mogę na ciebie skoczyć, jak w Mario? Oj, chyba nie. Za to ty możesz mnie zdzielić swoim dzwonkiem? Dobra, chodźmy do przodu. Nie, nie jestem w stanie używać tej kotwiczki. The fuck? Okej, pozostańmy może na tej stronie. Mam nadzieję, że on nie może skakać. Nie, zdecydowanie nie. A jednak mogę ich zdejmować, po prostu muszę być wyżej. Może tędy, a następnie tędy. Zakładam, że na koniec nie będzie nam dane uratować księżniczkę. Zakładam też, że twórcy nie do końca otrzymali licencję na muzykę z Mario.
No cóż, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o kolejny easter egg. Jeden z tych, gdzie można coś zrobić. Pozostaje jeszcze naprawdę kilka. Niestety niektóre z nich to jest po prostu, można sobie coś zobaczyć, jak z Half-Life'a, gdzie jest po prostu ta sama postać, która była w Half-Life'ie, przygwożdżona do ściany piłą, bądź tarczą. Ale dobra, skupmy się na tym, co robimy. Nie, zdecydowanie nie chcę nikomu pomagać. Idziemy zbierać sziszę dla pająka. czterysta dziewięćdziesiąt metrów do celu, czyli generalnie pół kilometra. Nie powinno mi to zająć strasznie długo. Tak jak powiedziałem, będę starał się trzymać dachów, robić to w miarę w sposób, w jaki powinno być to robione. Czyli nie biegać sobie jak jakiś random po ulicy. Może tam? Może tutaj? trzysta pięćdziesiąt metrów. Nie róbmy tego nigdy więcej. Ej, ej, ej! Dobra, to było bardzo słabe. Jeżeli uda mi się, wracam na dach. Czy to był? Przez moment myślałem, że to był Eurotrans. O ile mi wiadomo, firma przewozowa. Chyba jednak nie. Witam. Generalnie zbieram sobie zabitych w taki sposób. Można zdobyć achievement, który nazywa się This is Haran. Jest to po prostu sto zombie zabitych kopniakiem zrzuconych z dachu. O, ten niestety raczej nie spadnie. Zauważcie, jakie mamy parkurowe buty. Z jednym palcem. Dobra, zaczynam zbliżać się do pierwszego celu. sto trzydzieści metrów. Rozumiem, że to nie będzie na poziomie dachu, więc w końcu będziemy musieli... Fuck! Nie w takim momencie. I w dodatku nie ma apteczek. Jak pysznie. Rozumiem, że to nie jest na poziomie dachu, więc w pewnym momencie będę musiał zejść na poziom ulicy. Pierwsza shisha gdzieś tam. Ja mam trzydzieści pięć punktów zdrowia i zero apteczek. To jest strasznie słabe.
Jak mogę wejść do środka? O, fuck, okej, viral. Czy ja słyszę dziecko? Siema. Okej, zdecydowanie słyszę dzieci. Jestem dwadzieścia metrów od pierwszej z nich, gdzieś w tym budynku. Następna czterdzieści metrów gdzieś tam, a następna jakieś dziewięćdziesiąt w tamtym kierunku. Fuck! Ten dźwięk mi się nie podoba. Cześć! Wchodzę do środka, przeszukuję, szukam. Okej, mamy pierwszą część sziszy. Nie moglibyśmy po prostu zabrać całej gotowej takiej? Byłoby po sprawie. Dobra, trochę chyba utknąłem. Nagle nie mogę wyjść przez okno. Wyłączmy latarkę, wracajmy na dach. Jak cholernie nie podoba mi się ten dźwięk płaczu dziecka. Nie żebym nie lubił dzieci, ale ci, którzy oglądali tą serię, wiedzą, co to znaczy. Kolejna chyba tam. Fuck! Dobra, but dla ciebie. To cześć. Oraz dla ciebie. No i cóż, moi drodzy, wydaje mi się, że w kolejnym odcinku spróbuję wejść sobie do tego budynku. Czy ja zapomniałem zebrać tej części w tym budynku? I co się właśnie stało? Okej, byłem przekonany, że zebrałem to, co powinienem. Może po prostu muszę przeszukać koszyk? Siema. Czy mógłbym na przykład zamknąć drzwi? Jasne, że nie. A jednak. Ty giniesz. Być może tędy? To znaczy tutaj? Nie do końca podobają mi się te dźwięki.
Maczeta. Dziękuję, w końcu mam kawałek sziszy, który totalnie przegapiłem ostatnim razem. Zabierzmy to. Wróćmy na dach. I nadal słyszę płacz dziecka. Okej ludzie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Udało mi się upchnąć dwa zrzuty easter egga oraz rozpoczęliśmy quest dotyczący pająka oraz tego, skąd wzięła się epidemia. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i jak zawsze do usłyszenia następnym razem. Cześć!